Cześć, tu Kalina Kruzel. Chciałabym Wam dzisiaj przedstawić nasz najnowszy produkt z linii konopnej, a mianowicie Ultrę Cynamonową. Ultra to wyjątkowe połączenie dwóch najważniejszych kanabinoidów, a mianowicie CBD i CBG. Połączenie CBG i CBD w jednym produkcie wzmacnia ich synergię działania. To oznacza, że razem działają lepiej niż osobno. Olejek Ultra wspomaga koncentrację, redukuje stres i wspomaga nasze funkcje poznawcze. Cynamonowa Ultra to nie tylko i wyłącznie oryginalny smak cynamonu, ale również wszystkie inne prozdrowotne właściwości, które idą za tym, że włączamy ten ekstrakt do produktu. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, serdecznie zapraszam do kontaktu z naszą infolinią.